Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym podsumowaniu tygodnia dla osób zapracowanych i zapraszam serdecznie do obejrzenia kolejnego odcinka. Pierwszy problem. Ziobro i nowy kierunek w jego uczelni. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że Ordo Iuris otwiera kolegium, na którym będą kształcić się same tak zwane elity. Twierdzą, że ich misją jest budowanie współpracy pomiędzy akademiami państw regionu Międzymorza. Nie ukrywają, że studentom będą wpajać katolickie wartości i chwalą się, że kadra obsadzona jest samymi ekstrakatolikami i konserwatystami. Ziobro postanowił pójść w ślady Ordo Iuris. Przypomnijmy, że w 2018 roku otworzył Szkołę Wyższą Wymiaru Sprawiedliwości, która kształci młodych studentów w kierunku służby więziennej. Dzisiaj uczelnia otwiera nowy kierunek prawniczy i zaprasza proboszczów wielu parafii do pomocy w rekrutacji. OKO.press dotarł do treści listu, który wysyłał rektor szkoły. Ziobryści proszą duchownych o rekomendację w postaci wywieszania plakatów w gablotach, a także informowania w social mediach. Cóż, jak widać, bardzo zależy im na tym, aby na nowym kierunku pojawili się studenci będący katolikami i wcale nie zaprzeczają, a wręcz przeciwnie, przyznają z dumą, że to studia kładące duży nacisk na kształcenie zgodnie z chrześcijańską etyką i poszanowaniem godności człowieka. Czy zatem możemy spodziewać się w najbliższej przyszłości wysypu uczelni i szkół oferujących kształcenie zgodne z zasadami chrześcijaństwa w duchu konserwatyzmu? Oczywiście, że tak najprawdopodobniej się stanie. Jest to pewien sposób niepokojący. Czy to będzie oznaczać jeszcze większy problem dla różnych szczebli orzekania? Czy będzie to najważniejsze podczas orzekania, że tutaj najważniejsza będzie nauka społeczna Kościoła? Tutaj rodzą się niewątpliwie masa pytań. Pod koniec czerwca każdy będzie mógł bez przeszkód przekroczyć granicę Unii Europejskiej pod warunkiem, że został albo zaszczepiony dwoma dawkami szczepionek lub szczepionką Johnson & Johnson, jest ozdrowicielem lub wykona test na obecność koronawirusa. Certyfikat będzie mógł pozostać zarówno wersją papierową, jak i mobilną. Kwarantanna po przekroczeniu granicy będą musiały poddać się jedynie osoby, które nie wykonały testów na obecność koronawirusa.
Oznacza to, że nawet osoby niezaszczepione będą mogły wyjechać, a kwarantanna ominie ich, jeśli tylko wykonają odpowiedni test. Na testy Unia Europejska ma przeznaczyć 100 milionów euro. Mimo ustaleń Parlament Europejski zaznaczył, że państwa członkowskie będą mogły używać certyfikatów wedle własnego uznania. 26 maja porozumienie zostaje przekazane Komisji Spraw Obywatelskich i wówczas zapadnie ostateczna decyzja. Nie wszystkim Polakom pomysł wprowadzenia certyfikatów covidowych oczywiście się podoba. Ponad połowa ankietowanych twierdzi, że jest to zły pomysł. Research przeprowadził sondaż dla Wyborczej, z którego wynika, że 30 ponad 8% ankietowanych jest przeciw. Około 37,5% popiera pomysł, a około 24% nie chciało się na ten temat wypowiadać w żaden sposób. Polacy boją się, że wkrótce szczepionka na COVID będzie obowiązkowa lub nie wystarczy po prostu być ozdrowieńcem lub wykonać test na obecność, aby móc swobodnie podróżować, przemieszczać się, korzystając w pełni z życia publicznego. Osobiście uważam, że szczepienia na COVID są potrzebne dla całkowitego zwalczania pandemii. Jako osoba związana z farmacją wiem, że to rozwiązanie będzie zapobiegać chorobom zakaźnym. Rząd mógłby się postarać i wprowadzić porządnie kampanię edukującą na temat szczepień. To z pewnością przyczyniłoby się do jeszcze większego zainteresowania, zwiększenia także zaufania. Nie uważam jednak, że szczepienie na COVID powinno być obowiązkowe i nie jestem za tym, aby ograniczać prawa wolnościowe ludziom, którzy z jakichkolwiek powodów postanowili się nie zaszczepić. Nie jest to zgodne ani z konstytucją, ani z prawami człowieka. IKEA i szum wokół jednej torby. IKEA 17 maja wprowadziła ponownie do swojej oferty tęczowe torby. Przypomnijmy, że 17 maja jest Międzynarodowym Dniem Sprzeciwu wobec homofobii, transfobii i bifobii. Dochód ze sprzedaży tych toreb trafi na wsparcie telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży prowadzonego od wielu, od wielu lat przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę. O tej fundacji wspomniałem niejednokrotnie w swoich wypowiedziach. Kolorowe torby, które mogą uratować realne zdrowie, a nawet życie, wzbudziły wiele kontrowersji wśród prawicy i konserwatystów. Dobromir Sośnierz z Konfederacji na swoim Twitterze napisał: Nie tylko nie kupię tej szpetnej torby, ale w ogóle nic już nie kupię w Ikei. I do tego namawiam wszystkich, którzy nie życzą sobie, żeby strugacze mebli pouczali ich w sprawach światopoglądowych.
Jak czytamy na łamach Wyborczej, jeden z użytkowników Twittera zapytał Sośnierza, kiedy zrezygnuje z korzystania z tej platformy, którą od lat wspiera osoby LGBT. To jest bardzo dobre pytanie i zachęcam Was, aby przeczytać wszystkie komentarze pod tym ubliżającym i strzelającym sobie w kolano postem. Swoją drogą, jak strugacze mebli nie mogą pouczać w kwestiach światopoglądowych, to chyba także posłowie również nie powinni tego robić. Czyż nieprawda? Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę powstała 30 lat temu i tylko i wyłącznie dzięki darczyńcom przez te lata mogła pomóc dzieciom i młodzieży pokrzywdzonej przemocą domową i rówieśniczą. Przez ostatnie lata walczyła o dofinansowanie zarówno ze środków Unii Europejskiej, jak i Funduszu Polski. Niestety rządowi PiS-u była i jest ona nie na rękę. Żadne wnioski opozycji o ustawie aborcyjnej nie przeszły w Sejmie, to kolejny problem. Odkąd zapadł wyrok Trybunału Przyłębskiej dotyczącej odebrania kobietom prawa do aborcji w przypadku ciąży embriopatologicznej, opozycja zgłaszała wszelkie ustawy, które mogłyby pomóc kobietom w takich sytuacjach. Lewica i PSL łącznie stworzyły trzy różne projekty, które nie przeszły podczas głosowań. Przypomnijmy, że Sejm miał wziąć pod uwagę tzw. ustawę ratunkową, projekt ustawy nad bezpiecznym przerywaniem ciąży, w tym o edukacji, o zdrowiu i seksualności, a także ustawę o kompromisie aborcyjnym, który panował, zanim zapadł wyrok Trybunału Przyłębskiej. Ten ostatni został zaproponowany przez PSL. Ustawa ratunkowa stworzona przez Lewicę spotkała się z dużym poparciem ze strony lekarzy i położnych. Zakładała ona, że pomoc w przerwaniu ciąży nie byłaby karana, a sama kobieta przed 12 tygodniem ciąży mogłaby zdecydować, czy chce przerwać ciążę, czy też nie, i nie uznano by tego za przestępstwo. Lekarze bardzo poparli kolejny punkt ustawy, który wskazywałby na to, że jeśli wykryto by ciężkie i nieuleczalne wady płodu po 12 tygodniu życia, to aborcja w tym przypadku nie byłaby uznawana za przestępstwo. Niestety nawet ta ustawa, którą poparli w dużej mierze lekarze, nie spotkała się z akceptacją również w Sejmie. Ministerstwo Zdrowia cofnęło refundację ważnego leku. Ministerstwo Zdrowia cofnęło refundację leku, który pomagał kobietom chorującym na raka piersi z agresywnymi przerzutami na inne organy. Przypomnijmy, że lek od ponad półtora roku był refundowany, a teraz jego cena wynosi 13 tysięcy złotych. To istotny wyrok śmierci dla kobiet zmagających się z rakiem piersi.
Kiedy stała się lekiem refundowanym, zapanowała wielka radość. Wśród środowiska lekarskiego, aptekarskiego lek ten bowiem jest niedoceniony, jeśli chodzi o terapię chorych z rozsianym HER2 dodatnim rakiem piersi. Czy cofnięcie refundacji to błąd ministerstwa, czy celowe działanie? Odpowiedź na to pytanie nie jest jeszcze znana, ponieważ rząd milczy w tej sprawie. Urszula Sara Zielińska, będąca członkinią Krajowego Zarządu Partii Zieloni, złożyła interpelację do Ministerstwa Zdrowia, w której domaga się wyjaśnienia tej sprawy i przywrócenia leku na listę refundacji. Kobiety chorujące na raka piersi, ich rodziny, środowisko również głośno wyrażają swój sprzeciw w tej sprawie. A Ministerstwo Zdrowia milczy. Nieważne, czy był to tylko błąd, czy to jest celowe działanie, tak ważny lek powinien natychmiast wrócić na listę leków refundowanych. W tym momencie kobietom odbiera się nadzieję na zdrowie, prawo do korzystania z leczenia na NFZ. To jest kompletny absurd. Tym tematem kończymy podsumowanie tygodnia. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam również w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam.